Heja. W tym filmie przejdziemy sobie oba stage Memorable Battles Movie Edition i zrobimy sobie wszystkie misje, czyli przejść to bez użycia support itemu i żeby to przejść, używając e, tego Rainbow Teamu. Więc ja robię krótkie cięcie i zaraz się widzimy na stage'u z Super Gogetą. No i dobra, możemy zaczynać. Wziąłem sobie e, Teamek Uncontrollable Power, ponieważ przyda nam się domena. I idealnie mamy rotację. Najlepsze jest to, że mamy od razu Broly w obu rotacjach i idealnie ataki w pierwszym slocie. Okej, więc możemy używać e, Active Skilla i anulujemy parę efektów e, tego Gogety. No i pewna ważna rzecz e, jest taka, jak już zobaczyliście, e, czyli nulifikuje nam e, unarmed super ataki. Dobra, zrobimy to tak i wyrzucimy po prostu Bio Broliego stąd. Więc tak, co potrafi ten Gogeta? sto dwadzieścia milionów H P, czterysta pięćdziesiąt tysięcy ataku, pięćset czterdzieści tysięcy defa i ma dwa razy super atak. Każdy bije po milion pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy i zwiększa sobie atak na jedną turę o pięćdziesiąt procent. Między jednym a drugim atakiem jest cooldown dwóch akcji. No i oczywiście nie możemy go sealować, stunować, obniżać ataku i defa. Samemu posiada sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt procent ataku i defa i sobie obniża atak i def o piętnaście procent z każdą turą, która przeminie, nie więcej niż sześćdziesiąt procent, przy czym od piątej tury traci także pięćdziesiąt procent ataku i defa. No i jak wcześniej mogliście zobaczyć, nulifikuje unarmed super ataki i możemy to tylko wyłączyć właśnie domeną. Stąd też mamy Broliego ze swoją domenką. I zaraz nam także Tech Broly przyjdzie i będzie niszczył Tech Gogetę. Potrzebujemy cztery orby i dostaliśmy cztery orby, super. A Super Buu może dostać tę kulę.
Póki mamy oba territory skille, e, nic tam nie grozi. E, to znaczy też w ogóle dałoby się zrobić to e, teamem bez Broliego, bo przedtem jeszcze próbowałem dla, dla testu w ogóle zobaczyć, co ten stage potrafi. Próbowałem to robić Super Saiyans i nie wyszło całkiem źle. E, jedyne na co trzeba uważać, no to super ataki. I tak naprawdę to jest tyle, ponieważ nie wiem, taki Goten i Trunks potrafią e, zabrać dobre trzy paski na przykład. Albo nawet i więcej. E, Goten i Trunks, ci, którzy mają osiemdziesiąt procent damage reduction, e, aż tak dużo nie dostają. Są akurat spoko na ten stage też. E, Goten, z tego co pamiętam, chyba z basic ataków dostawał trzydzieści sześć tysięcy, więc aż tak dużo z super ataku by nie dostał i by pewnie przeżył. Więc no, tragedii nie ma i wygląda to naprawdę nieźle. Wyrzucimy sobie Janembę z tej rotacji. W ogóle Janemba też ma już Ezę, jak możecie zobaczyć. I o ile Broly zarówno jeden, jak i drugi nie zabije Gogety, no to będziemy sobie mogli zobaczyć, e, co, co ten Janemba potrafi, jak już się tak odrobinę nabuduje i będzie już miał prawie całą pasywkę zrobioną. Ale wygląda na to, że chyba nie, nie będzie to nam dane. No, chociaż nie zrobił kryta. No, siedemnaście milionów Janemba. On ma chyba sześćdziesiąt dziewięć procent u mnie? Nie pamiętam dokładniej. I jest naprawdę całkiem solidny. No i okej, cztery minuty nagrania i skończy się pierwszy stage. Teraz przejdziemy do tego trudniejszego moim zdaniem i zobaczymy, jak tamten wypadnie. Więc ja robię krótkie cięcie i zaraz się widzimy na drugim stage'u, jak już będę miał także zrobiony team. Zaczynamy. Um, będziemy próbowali to takim teamem i zobaczymy, jak wyjdzie, ponieważ ten stage jest całkiem interesujący ze względu na poziom trudności, jaki ma. I widzę, że mam już od razu taką, no powiedzmy, średnią rotację. Ale powinniśmy przeżyć. No jak stoimy z defem? No nie, na, <laughs> nie najlepiej.
Ale spróbujemy to zrobić w taki sposób. No więc co ten gentleman w ogóle ma? Zacznijmy od tego. sto pięćdziesiąt milionów H P, osiemset tysięcy ataku, dwa miliony defa. No i z super ataku bije po dwa miliony osiemset tysięcy. Chcieliśmy super e, trudny stage, to dostaliśmy super trudny stage na koniec. E, dodatkowo na tym super ataku obniża def nam o pięćdziesiąt procent. Oczywiście nie możemy mu lowerować ataku, nie możemy mu lowerować defa pasywnie, nie możemy go stunować i sealować. E, randomowo będzie nam zmieniał kulę. E, dostanie pięćdziesiąt procent ataku, jeżeli dostanie atak od e, typu Ester, czyli takiego Gohana, albo w naszym teamie Vegito. A także będzie otrzymywać dziesięć procent ataku z każdym atakiem otrzymanym aż do pięćdziesięciu. E, I to będzie mu się co turę na szczęście resetowało. Natomiast będziemy mogli mu zmniejszyć def o trzydzieści procent z każdym wykonanym unarmed super atakiem. E, oczywiście to nie będzie tak, że będziemy musieli, nie będziemy mogli mu obniżyć tego do zera. E, ten def możemy mu obniżyć o maksymalnie dziewięćdziesiąt procent. Więc coś za coś. E, jeżeli wykonamy te trzy unarmed super ataki, e, mamy na pewno szansę, żeby, żeby go potem, nie wiem, zbombić albo coś w tym stylu. Najbardziej się obawiam tutaj e, super ataku, jeżeli byśmy mieli dostać. I wydaje mi się, że zrobię coś takiego, e, ponieważ nie ufam, nie ufam, że Ester Vegito by coś zrobił. E, Goten, mając osiemdziesiąt procent damage reduction, jemu postanowię zaufać. I tak powinno to zostać chyba. Później chyba przerzucimy Gotena po prostu slot jeden dwa, zależnie od tego, gdzie będziemy mieli więcej ataków. I czy na przykład, nie wiem, e, Goten i Trunks nie będą mieli po prostu takiej sytuacji, że już będą mogli unikać na spokojnie. Wciąż to jest bardziej risky, ale jednak chyba bardziej wykonalne. No właśnie, basiki tutaj normalnie wchodzą, ale super atak osiemdziesiąt procent damage reduction. O kurczę! Że to przeżyłem jeszcze.
Nie ma chuja. Nie tak zrobimy, wiecie co? Użyję sobie standby'a fizycznego Goku i zrobimy tak, że po prostu Gohan chyba skończy tego Janembę. Innej opcji nie widzę niestety. Mógłbym oczywiście dać tego S T R Gohana, ale jednak wydaje mi się, że Gohan będzie po prostu lepszy w pokony-, w zbijaniu damage'a. O. I zobaczcie, ile kul, osiemnaście od razu. I ile się wyhealowałem z tego. I to mnie powinno uratować, przynajmniej na tą turę. Szczególnie, że większość ataków, widzicie, jest w pierwszym slocie. Jedyne co, to się będę musiał martwić o ten trzeci slot maksymalnie. Ale zobaczymy, jeżeli Gohan zrobi cztery super ataki z krytem, to może go pokonamy teraz? Dobra. Całkiem fartownie wyszło. Szczególnie z rotacjami. No i tak wyglądał ten drugi stage. Jest e, zdecydowanie, czy ja mogę powiedzieć, trudny. Podczas jak Gogeta miał e, odrobinę łatwiejszy, ponieważ miał tam szans na te dwa super ataki, ale biły mniej i dał się to jakoś, no po prostu <laughs> rozegrać, na przykład właśnie używając Broliego. Tak tutaj, jeżeli dostaniecie na bombę, no to <laughs> całe H P idzie papa. Dobra, to ja tak. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!